Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, również witam serdecznie panią redaktor.
Panie marszałku, zakończyła się budowa Środowiskowego Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży Przystań przy ulicy Mielczarskiego trzydzieści pięć. Czy to jest drugi etap budowy, czy to już całkowite zakończenie?
To jest drugi etap remontu i zakończenie, można powiedzieć, w lwiej części, bo jeszcze oczywiście wymaga zewnętrzna część elewacji budynku. Niemniej to już w żaden sposób nie, nie przeszkadza, nie będzie wstrzymywać realizacji świadczeń psychologicznych, psychiatrycznych w tym miejscu. Także to już można powiedzieć, że jest zakończony, jeżeli chodzi o samą tą główną część tych, tych dwóch etapów, remont tego budynku. No i oczywiście rozpoczęcie w całej rozciągłości realizacji w tym budynku świadczeń. To jest także, jeżeli pani dobrze pamięta, to na początku tego roku zakończył się etap na dole tego budynku. Tam jest tak zwany pierwszy poziom referencyjny, gdzie jest zapewniony dostęp do psychologów, psychoterapeutów, terapeutów środowiskowych, zespołu triażowego, takiego pierwszego kontaktu. I to było w lutym tego roku, ale przyszedł ten dzień, kiedy otworzyliśmy drugi etap, wyremontowaliśmy na górze pierwsze i drugie piętro, zakupiliśmy również meble i tam jest właśnie ten drugi poziom referencyjny. I na tym drugim poziomie jest dostęp do konsultacji psychiatry dla dzieci i młodzieży, oddziału dziennego, zespołu leczenia środowiskowego oraz wysokospecjalistyczne, wysokospecjalistyczna opieka psychiatryczna. Także jest to drugi etap. To jest zgodne z duchem idącej reformy psychiatrii, tak aby nie było tylko i wyłącznie dostępu do świadczeń psychiatrycznych w postaci lecznictwa zamkniętego, a więc w szpitalach, tylko aby wejść w środowiska, aby była też ambulatoryjna, czyli taka opieka, którą przychodzimy i, i uzyskamy pomoc i, i wracamy do domu. To jest cały właściwie świat psychiatrii w ten sposób, w tym kierunku idzie. Oczywiście trzeci poziom referencyjny dalej zakłada, że są szpitale, które są psychiatryczne i one dalej funkcjonują, niemniej w znacznie mniejszej, znacznie mniejszy nacisk już teraz będzie kładło się na tą psychiatrię zamkniętą. Ona musi być, bo wiadomo, nie wszystko uda się nam załatwić pierwszym i drugim poziomem. Niemniej bardzo duży, duże pieniądze idą na właśnie psychiatrię tą ambulatoryjną. Dość powiedzieć, że na ten budynek na ulicy Mielczarskiego trzydzieści pięć Szpital Babińskiego uzyskał grant z Ministerstwa Funduszy w wysokości piętnastu milionów złotych. Zarząd województwa przekazał również budynek dawnego, dawnej poradni pulmonologicznej właśnie na ulicy Mielczarskiego. On przez osiem lat stał pusty, no niestety, ale niszczał i dlatego postanowiliśmy dać mu drugie życie. Również przekazaliśmy prawie sześćset tysięcy złotych na remont tego budynku. Z tej kwoty piętnastu milionów również można było na doposażenie i na remont prze-, przeznaczyć ponad pięć milionów złotych, więc potężny wyszedł remont, ale naprawdę jest się czym chwalić i niestety ten budynek od samego pierwszego dnia rozpoczęcia znalazł tak ogromne zapotrzebowanie i, i widać, że jest taka potrzeba, by dla tych młodych ludzi, dzieci, młodzież były udzielane świadczenia, że jest, można powiedzieć, wręcz oble-, oblegany.
Czy w związku z tym nie, nie brakuje lekarzy, pielęgniarek, pomocy specjalistycznej właśnie?
Zakładaliśmy psychologów, psycho-, psychoterapeutów, oczywiście, że brakuje, ale mamy Szpital Babińskiego, można powiedzieć, takie zagłębie lekarzy, również psychologów, ale w tym szpitalu również szkoli, szpital pozyskał granty, kolejne pieniądze na to, by szkolić właśnie ten personel. No i w ten sposób, można powiedzieć, własnym sumptem tych specjalistów szkoli i oni mogą pracować w, zarówno w tym szpitalu na ulicy Aleksandrowskiej, jak i również w, można powiedzieć, oddziałach oddalonych od Aleksandrowskiej, między innymi na ulicy Mielczarskiego. Także ten, ta, to miejsce.
Panie marszałku, a proszę powiedzieć, z jakimi najczęściej przychodzą problemami dzieci i młodzież się zgłasza?
Panie redaktor, z, od lekarzy, którzy tam wypowiadali się, mówiliśmy, uzyskałem informację, że mamy do czynienia dzisiaj z bardzo dużą ilością depresji, ale również niestety z sytuacjami kryzysowymi związanymi z próbami samobójczymi. Niestety jest tych sytuacji bardzo, bardzo, bardzo dużo. Oczywiście jest to pokłosie zamknięcia w domach, pandemii, również strachu związanego z sytuacją za naszą wschodnią granicą. To, to wszystko kumulowało się przez te dwa ostatnie lata i niestety to jest pokłosie, które dzisiaj wychodzi. Mieliśmy tutaj w planach, aby w ramach tego projektu objąć opieką psychiatryczną tysiąc środowisk rodzinnych, ale już dzisiaj wiemy, że do końca dwudziestego trzeciego roku znacznie ta liczba zostanie powiększona. To jest ważne, panie redaktor, jedna rzecz. W planach było tak, że ten projekt na ulicy Mielczarskiego obejmie dwie dzielnice. To jest, był plan, żeby objąć Polesie i Śródmieście, a więc dzieci, młodzież z tych dzielnic. Natomiast w związku z tak ogromnym zapotrzebowaniem na, na te świadczenia, Rozszerzony projekt został do właściwie całej Łodzi. Cała Łódź jest objęta tym projektem i zapraszamy wszystkich e, potrzebujących. Tam można przyjść nawet samodzielnie, to jest dość dobrze skomunikowany też e, obiekt w postaci do, możliwości dojazdu M P K, a więc wszystkich potrzebujących, e, wszystkich rodziców, którzy dostrzegą jakiekolwiek sytuację kryzysową, odbiegają. A co to jest sytuacja kryzysowa? Jak dostrzec? Bo takie było pytanie również. No, taka sytuacja, gdzie e, sytuacja odbiega od dotychczasowej normy funkcjonowania dziecka. Zobaczymy coś, co się dzieje dzisiaj, coś, co się nie działo wcześniej i coś, co nas w związku z tym zaniepokoiło. To nawet profilaktycznie warto wejść, pojechać jako rodzic do tego ośrodka na ulicy Mielczarskiego trzydzieści pięć, by porozmawiać z konsultantami, czy ta sytuacja jest groźna, czy to jest coś, co warto by było, by psycholog, psychoterapeuta zajął się naszym dzieckiem.
Czyli można, mówiąc kolokwialnie, wejść z ulicy i taki rodzic zostanie od razu przyjęty.
Tak. Zostanie skonsultowany i będzie triażowany, to, ta, ta sytuacja będzie podlegała pewnej analizie, gdzie zostanie zakwalifikowana, że sytuacja jest no, nagła, pilna, czy też mniej i dopiero i dalej, jeżeli będzie potrzeba, będzie udzielana na kolejnych poziomach pomoc psychologa, psychoterapeuty bądź psychiatry. To jest sytuacja, w której musimy najpierw zbadać, zanalizować tą sytuację domową.
Panie marszałku, zmieńmy teraz temat, bo trochę pieniędzy też poszło i to wcale nie małe na gminy Widawa w powiecie brzezińskim, Przyłęk, Modlica.
Modlica.
Tak, na co te pieniądze będą przeznaczone?
No można powiedzieć tak szeroko na wodno-kanalizacyjne sprawy. I tak, jeżeli chodzi o, o Przyłęk, to mówimy tutaj, to jest gmina Rogów. Ponad trzy miliony złotych trafi na przebudowę stacji ujęcia wody w Przyłęku Dużym. Studnia sięgnie głębokością pokładów czystej i smacznej wody pochodzącej z okresu Górnej Jury. Mieszkańcy tam strasznie, strasznie, byłem tam osobiście, rozmawiałem, narzekają na kamienistość wody, na to, że właściwie po kilku gotowaniach, na przykład w czajniku, odkłada się ten kamień błyskawicznie, również w praniu to widać. Dlatego też niezwykle ważne dla nich jest to, by dokopać się głębiej. Mówią, mówią tam o trzystu metrach, że trzeba się w głąb ziemi wbić, by uzyskać wodę zupełnie innej, innej jakości. Kolejne dofinansowanie to jest Tuszyn. Ponad trzy miliony sześćset tysięcy złotych trafi na budowę stacji uzdatniania wody w Modlicy, jednej z najdłuższych wsi w powiecie łódzkim wschodnim. Niegdyś było tam ujęcie wody, ale budowane w starej technologii.
Budowa nowej stacji zapewni również awaryjne zasilanie całej sieci wodociągowej w przypadku awarii takiej stałej stacji uzdatniania wody w Tuszynie. I jeszcze jedna miejscowość, o której pani wspomniała, czyli Widawa. Ponad dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych trafi do gminy na budowę przydomowych oczyszczalni ścieków oraz ujęcia wody pitnej. Do programu będą budowę oczyszczalni zakwalifikowały się sto dwadzieścia trzy gospodarstwa domowe, a więc bardzo duża część tych gospodarstw, gospodarstw, które funkcjonują w gminie Widawa. Oczywiście tych umów jest więcej, to są takie przykładowe trzy umowy, które ja sam osobiście miałem ten zaszczyt podpisać. Niemniej w całym województwie tego typu umowy w ramach tworzenia źródeł wody jest, jest znacząco więcej. Oczywiście środki pochodzą z środków unijnych, z programu rozwoju obszarów wiejskich.
No i informacja dobra, bo zerowy V A T na żywność wciąż będzie obowiązywał. Przynajmniej wiemy, że do połowy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
To prawda, no mamy cały czas tę tarczę zerową stawkę na, na żywność. Tak jak obecnie stawki objęte są, pozostaną produkty spożywcze, owoce, warzywa, mięso, nabiał czy produkty ze zbóż będą miały niższą, niższą cenę. Skupiamy również nasze działania na cenie energii i nośników oraz cenie gazu. Tutaj jest oczywiście wsparcie ze strony państwa, a więc państwo, którzy, wiecie, palicie, opalacie swoje ogrzewanie w domach różnymi nośnikami energii. No tutaj jest też obniżone, obniżone są te stawki. Niemniej chyba bar-, najbardziej za-, zauważalne jest właśnie to, że stawka V A T-u na żywność spadła do zera. Również jest te, ta informacja, jak zauważyłem, udostępniana w sklepach, a więc myślę, że to jest najbardziej widoczne. Czy do czerwca tylko będzie to obniżone? Ten, no, trudno powiedzieć, bo pamiętajmy, że ten okres zerowej stawki jest cały czas wydłużany co pewien czas. Oczywiście jest monitorowana sytuacja na rynku, by dostrzec, czy już ten proces można zakończyć, czy też jednak jeszcze wymaga wsparcia, wymagają wsparcia gospodarstwa domowe poprzez obniżenie tychże, tychże cen. No i na, oczywiście na tą chwilę jest to czerwiec. Być może będzie również cały czas konieczność wydłużenia do grudnia, czy do jakichś dłuższych jeszcze okresów. To przed nami na tą chwilę cieszmy się z tego, co co mamy, czyli do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Czyli mamy tańszą żywność, no i może wspierajmy polskich producentów. Panie marszałku, jak rozpoznać polski produkt?
Panie redaktor, prosta odpowiedź, wydawałoby się, że kod pięćset dziewięćdziesiąt jest takim znakiem rozpoznawczym produktów produkowanych w Polsce. Niestety to nie do końca jest tak, bo oczywiście bardzo duża część tych produktów jest na, produkowana w Polsce, ale jeżeli jest jakaś firma zagraniczna, która u nas założy spółkę córkę, to niestety ten kod może być na produktach również takich, które produkowane są za granicą. Również jeżeli jest w nazwie spółki dopisek Polska, to może oznaczać, że jest to jakiś oddział firmy zagranicznej, która jednak te produkty niekoniecznie produkuje w Polsce. Niemniej, niemniej jeśli będzie ten kod pięćset dziewięćdziesiąt na tym kodzie kreskowym i dodatkowo Made in Poland albo wyprodukowano w Polsce, to jest, myślę, że dość duże prawdopodobieństwo, że ten produkt jest u nas produkowany i powinniśmy starać się, by wybierać właśnie te produkty, no bo to jest też wsparcie dla naszej rodzimej gospodarki. To są pieniądze do budżetu państwa, to jest także później redystrybucja tychże środków jest na różne bardzo ważne cele, z których wszyscy wspólnie korzystamy. A więc takie prosta wydawało się rzecz, czy zwracanie na kod, uwagi na kod produktów, które kupujemy, przekłada się później w niezwykły sposób na codzienne nasze funkcjonowanie, codzienne usługi publiczne, które uzyskujemy, czy to korzystając ze szkół, czy to korzystając z przychodni, czy to korzystając z tysięcy rzeczy, które, które na co dzień, może nawet niedostrzegalnie, ale jednak korzystamy. Dlatego taki gorący apel, warto zadbać o to, byśmy byli, byśmy żyli w warunkach, w których są godne i usługi, które uzyskujemy, żeby były na najwyższym poziomie. A to do tego oczywiście potrzebne są finanse.
Panie marszałku, pijani kierowcy stracą auta, jest podpis prezydenta.
Tak, myślę, że na tą ustawę czekaliśmy wszyscy. Pijani kierowcy to takie oczywiście ogólne hasło, ale są oczywiście regulacje, które, w których można skonfiskować auto. I to są, można powiedzieć, takie trzy podstawowe punkty. Kiedy kierowca będzie prowadził samochód, mając co najmniej półtora promila alkoholu we krwi, niezależnie od tego, czy spowodował wypadek drogowy. Drugim punktem, że mając co najmniej pół promila, promila alkoholu we krwi, kiedy spowodował wypadek. I jeżeli jest też się recydywistą i po raz kolejny zostanie zatrzymany, mając co najmniej pół promila alkoholu we krwi, no to również można w tym momencie zostać potraktowany w ten sposób, że samochód zostanie skonfiskowany. Ja myślę, że warto cały czas nawoływać do tego, żebyśmy nie siadali za kółkiem po kieliszku, jakimkolwiek, jednym, dwóch, bo często się tak mówi, a jedno piwo, zaraz wytrzeźwie. Nie, proszę Państwa, miejmy żelazną zasadę, piłeś, nie jedź. To jest jedyna możliwość, żebyśmy um, ustrzegli się potwornych konsekwencji, bo oczywiście konfiskata jest jedną z trudnych do zniesienia sankcji, ale kiedy będziemy mieli sytuację, kiedy że zabijemy kogoś jadąc samochodem, kierując po pijanemu, no to jest ta trauma zostaje do końca życia. Myślę, że to jest najgorsze, co może nas spotkać. A więc myślę, że warto dzisiaj mieć to przed oczami, że ten człowiek, który możemy pozbawić życia albo zdrowia, będzie cierpiał, no my również razem z nim. Dlatego też myślę, że konfiskata jest tylko takim przypomnieniem, uważaj, nie rób tego, bo jest jakaś groźba, ale proszę zwrócić uwagę, że są również w naszym życiu, mogą pojawić się dużo gorsze konsekwencje w wyniku spowodowania tego wypadku.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.